Cześć wszystkim, tutaj bihana. Witajcie w drugim konkursie walentynkowym tym razem. Do wygrania będzie Painkiller, czyli gra akcji FPS stworzona przez polskie studio. Gra, która już ma dobra kilka lat, ale to nie umniejsza w ogóle nic jej fajności. Co trzeba zrobić, żeby wygrać w konkursie? Wystarczy w komentarzach pod tym filmikiem zostawić komentarz, zostawić wpis, dobra, <laughs> nie chcę się powtarzać, że bierzecie udział w konkursie, że chcecie wygrać, cokolwiek, żebym po prostu wiedziała, że jesteście tym zainteresowani. Konkurs będzie trwał 24 godziny.
Mami.
Cześć kochani, przyszło moje skrzecicho, <laughs> zaraz powiem was pozdrowić czy coś. Konkurs będzie trwał 24 godziny. Tyle tylko dlatego, ponieważ to jest konkurs walentynkowy. On się skończy trochę później niż walentynki trwają faktycznie, ale to nic, nie szkodzi, mi się tak będzie po prostu bardziej sprawiedliwie. Wyłonimy <laughs> zwycięzcę w taki sposób, tak my skrzecicho ja powiedzmy. Wyłonimy zwycięzcę w taki sposób, że po prostu wylosujemy jednego z użytkowników i ta osoba dostanie kod na Steam do gry Painkiller. Jeżeli jesteście ciekawi, co się dzieje z konkursem z Resident Evil, to już Wam mówię. Dokładnie tak się mówi Resident Evil. Resident. To może tak, konkurs jest zakończony, bo już on trwał tydzień, jeżeli dobrze pamiętacie. Ale nie jest jeszcze rozstrzygnięty, ponieważ nie zakończyłam grać w Residenta, ponieważ Malakody nie mogę pokonać. Utknęłam w tym momencie. Tam, gdzie byłam, zupełnie w tym samym momencie, miejscu jestem.
Jeszcze yoga.
Nie, kochanie, mamusia nie będzie grać w Resident Evil, ponieważ to nie jest gra dla ciebie. Kotku, no coś, ty byś później spała przez cały tydzień. Przerywnik. I tak. Mam nagranie z tego, jak usiłuję Malakodę pokonywać, ale nie będę wam tego prezentować, ponieważ ja tam straszliwie, ale to straszliwie bluzgam. Jak ostatni po prostu szewc, wykwalifikowany w bluzganiu. Naprawdę, całkiem nieźle. Po prostu kiedyś połączę wszystkie śmierci z tych filmików i zobaczycie sam moment, jak mi się zdarza raz, drugi, trzeci, 15, czy któryś tam. No i tyle. To wam chciałam powiedzieć. Mam nadzieję, że konkurs wam się spodoba, że będziecie nim zainteresowani i do następnego razu. Pa!